Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Pragniemy się z Wami podzielić naszymi wrażeniami z wyjazdu na praktyki zawodowe, które odbyły się w Berlinie. Wyjazd umożliwiła nam nasza szkoła za pośrednictwem firmy Berling, która zajmuje się organizowaniem i koordynowaniem z firmami, w których odbywają się praktyki zawodowe. Nasza praktyka zawodowa w Berlinie odbyła się w dniach od trzeciego do dwudziestego drugiego listopada. Naszą podróż do Berlina pokonaliśmy z biurem turystycznym Sinbad, który przewiózł nas bardzo wygodnym i komfortowym autokarem, uatrakcyjniając nam podróż dobrymi, zimnymi i gorącymi napojami oraz rozrywką medialną. Po przyjeździe do Berlina zakwaterowaliśmy się w bardzo przyzwoitym hostelu, który zapewnił nam wygodne noclegi oraz posiłki na cały okres pobytu. Spaliśmy w pokojach dwu-, trzyosobowych, mieliśmy dostęp do telewizji oraz internetu. Natomiast posiłki jedliśmy w miejscowej stołówce typu szwedzki stół. Praktykę zawodową mieliśmy na budowie, na którą dojeżdżaliśmy miejscową komunikacją typu U-Bahn, S-Bahn oraz tramwajem. Pracowaliśmy średnio osiem godzin z przerwami śniadaniowymi. W pracy spotkaliśmy ludzi narodowości niemieckiej, rumuńskiej, chorwackiej, z którymi była ciekawa rozmowa niezbyt dobrze przez nas opanowanym językiem niemieckim. Należałoby podkreślić, że takie rozmowy mobilizowały nas i umożliwiały naukę języka niemieckiego. Po pracy czas wolny spędziliśmy głównie na zwiedzaniu dużej ilości ciekawych miejsc i zabytków ogromnego miasta. Z najciekawszych miejsc należałoby wymienić Bramę Brandenburską, wieżę telewizyjną, Reichstag, Bundestag oraz niemieckie Muzeum Techniki w Berlinie. Na zwiedzanie oraz wyjazdy zostaliśmy znaczną kwotę kieszonkowego w euro.
Chcieliśmy jeszcze wspomnieć o naszej kolacji z grupą z Rzeszowa, zorganizowanej przez firmę Berling, która zafundowała nam to w eleganckim lokalu. Kolacja była bardzo udana. Rozmawialiśmy na temat spędzania wolnego czasu w Berlinie i o przebiegu naszych praktyk. No i nadeszło ostatnie spotkanie w firmie Berling, którego zwieńczeniem było otrzymanie certyfikatów unijnych potwierdzających ukończenie praktyk zawodowych. Wspomniane certyfikaty dają nam możliwość otrzymania dokumentu Europass. Powrót do R P pokonaliśmy również z biurem turystycznym Sinbad. W Polsce byliśmy dwudziestego trzeciego listopada około godziny czwartej rano. Podróż, jak i pobyt w Berlinie był bardzo udany, ale nie ma to jak w domu. Dziękujemy za uwagę. Życzymy koleżankom i kolegom podobnie udanych wyjazdów i dalszych sukcesów.